Jerzy Nałęcz. Trójkąt Bafometa. Dziennik Łódzki numer 27 z 27 stycznia 1932 roku. Czy nie można by było usunąć ją na parę godzin pod tym czy innym pozorem? Usunąć? Pozorem? Powtórzył służący. Nie rozumieć, czego ty chcesz. Żeby Admy nie było w domu. Rozumieć, nie być. Adma wyjść nie chcieć. Trudno ty i ja namyśleć, jak być ciemno. Adma spać. Mocno, bardzo mocno. Ja przyjść do ciebie. Ty się nie ruszać. Być cicho, ja pomóc. Odskoczył szybko od Beltisiówny i stanął przy drzwiach. Z oddali dochodził odgłos ciężkiego stąpania Admy, a po chwili jej dziwaczna postać ukazała się w drzwiach. Spojrzała podejrzliwie na Beltisiównę, po czym szybko wzrok przeniosła na żółtego człowieka i rzuciła mu jakieś pytanie. Służący dał odpowiedź w tymże dla Ani niezrozumiałym języku, przy czym skinął głową. Adma odwróciła się od niego i zapytała szorstkim głosem: co tu robisz? Bałam się spacerować, to też oczekiwałam w pobliżu drzwi na powrót pani. W razie ukazania się psów skryłabym się w willi. Ania mówiła obojętnym zupełnie głosem, starając się, aby dozorczyni jej nie odgadła kłamstwa. Rozmawiałaś z tym człowiekiem? Stojący poza plecami Admy skośnooki człowiek skinął głową. Ania zrozumiała. Tak jest, rozmawiałam. O czem? To jest, ja rozmawiałam, a raczej zadałam mu pytanie, jak się ta miejscowość nazywa, ale ten pan nie rozumie naszego języka, więc się już o nic więcej nie pytałam. Prawdę mówisz? Wszak nie mam nawet najmniejszego powodu do oszukiwania. Wierzę ci. Gdybyś jednak skłamała, mogłyby wówczas wyniknąć dla ciebie bardzo złe następstwa. Pamiętaj o tem, że byłaś ostrzeżona. Ujęła Anię za rękę. Czy chcesz pozostać w parku, czy też wolisz powrócić do siebie? Dodała. Po rozmowie z żółtym służącym Beltisiówna pragnęła pozostać samą, aby zastanowić się nad sposobem ucieczki, w czem, jak sądziła, pomoże jej skośnooki sprzymierzeniec. To też odrzekła: jeżeli mam decydować, to w takim razie wolałabym znajdować się już w pokoju. Odprowadzę cię. I Adma pociągnęła Beltisiównę do drzwi. Przechodząc obok służącego, Ania zauważyła jego porozumiewawcze spojrzenie.
Znalazłszy się w pokoju, w którym była więzioną, Beltisiówna sądziła, że pozostanie samą. Omyliła się jednak. Adma nie zdradzała najmniejszej ochoty do opuszczenia swojej pupilki. Usiadła na tapczanie i pokazując Ani skaleczoną niedawno rękę, mówiła: spójrz, rany już się zabliźniły, a w ciągu 3 dni nie będzie nawet śladu skaleczenia. Beltisiówna skonstatowała z wielkim zdumieniem, że nie są to czcze przechwałki na pół obłąkanej kobiety. Widziała na własne oczy, jak ostre kły wilka rozdarły prawież do kości ciało, a teraz dwie czerwone pręgi świadczyły tylko o tym wydarzeniu. Pani ma naprawdę cudowne lekarstwo, odezwała się ze szczerym podziwem. Wszak już ci wspominałam, że posiadam władzę, jakiej żaden człowiek na ziemi nie posiada. Mam leki, których jedna kropla konającego człowieka na nogi stawia. Inne znowuż natychmiastową śmierć sprowadzają i najbieglejszy nawet lekarz nie pozna w organizmie trucizny. Odwar z ziela czarownic, które raz na 100 lat zakwita, zachowuje młodość i piękność. Cały zapas tego ziela już mi się wyczerpał, w przeciwnym bowiem razie nie omieszkałabym zaznajomić cię z jego działaniem. Ziele czarownic należy zbierać po jego okwitnięciu w noc pogodną, gdy księżyc jest w pełni, lecz trzeba uważać, aby ziele nie było zroszone, w takim bowiem razie traci swoją siłę. Osądź więc sama, jak trudno jest zdobyć to ziele i tak jest z każdym jednym środkiem przeze mnie używanym. Ale, ale, zawołała nagle. Zupełnie zapomniałam, iż obiecałam ci dać możliwość podziwiania mojej nadprzyrodzonej władzy. Za chwilę przekonasz się, że stara Adma nie jest obłąkaną, tak jak o tem dotychczas myślisz. Przyłożyła do ust srebrną piszczałkę i zadeła mocno, aż żyły jej na skroniach i szyi nabrzmiały. Nie przebrzmiał jeszcze piskliwy ton, a drzwi uchyliły się bezgłośnie. Ania postrzegła skośnookiego służącego. Adma podniosła się z tapczanu, na którym dotychczas siedziała, podeszła do drzwi i gardłowym językiem wydała polecenie. Za chwilę rozedrę przed tobą zasłonę kryjącą zazdrośnie twoją przyszłość, chociaż ja z góry wiem, co cię czeka jako przyszłą oblubienicę Bafometa. Chcę jednak, abyś ty swoimi własnymi oczyma widziała to, co w piątek wieczorem nastąpi. Wspomnienie piątku, w którym to dniu jej dziewczęce ciało wydane miało być na pastwę plugawych rozkoszy herszta tej zbrodniczej szajki, dreszczem grozy wstrząsnęło ciałem Ani. Raczej śmierć. Jeżeli do piątku nie będzie wolną, to poprosi Admę, aby ją na spacer wyprowadziła, a wówczas rzuci się do ucieczki i wilki ją rozszarpią. Lepiej zginąć pod kłami dzikich bestii, niż z ramion czarnego maga dostać się na stół ofiarny, gdzie i tak ją śmierć czeka.
Wejście skośnookiego służącego przerwało jej smutne rozmyślania i pomimo dręczącego ją niepokoju całą swoją uwagę poświęciła przygotowaniom, do których przystąpiła Adma. Przede wszystkim po wyjściu żółtego człowieka zwróciła się do Ani, która dotychczas stała, opierając się plecami o ścianę. Usiądź, rozkazała. Beltysiówna bezzwłocznie spełniła to żądanie. Następnie z szeregu przedmiotów przyniesionych przez służącego wybrała płaską srebrną misę, ustawiła ją na podłodze u stóp Ani i napełniła przezroczystym płynem, który nalała z grubej, kryształowej, misternie szlifowanej flaszki. Nachyl się, rozkazała, odstawiwszy na bok flaszkę. Ania pochyliła się i ujrzała poprzez przezroczysty płyn w wypolerowanym dnie misy odbicie swojego oblicza. Co widzisz? Swoją twarz, odrzekła. Zobaczysz teraz aleję świerkową w parku, po której spacerowałaś niedawno, mówiła dobitnie, skandując wyrazy Adma. Zdziwienie Beltysiówny nie miało granic. Twarz jej, która spoglądała na nią z głębi przezroczystego płynu szeroko otwartymi oczyma, nagle zniknęła. I Ania spostrzegła obecnie, tak jak zapowiedziała to Adma, aleję świerkową w parku. Widzę park, powiedziała. Patrz dalej. Ania nie odrywała oczu od błyszczącej powierzchni. Nagle rzuciła się w tył z okrzykiem przerażenia. Co ci jest? Odezwała się Adma, nie okazując najmniejszego zaniepokojenia. Wilk rzucił się na mnie. Zdawało mi się, że czuję jego kły na swoim gardle. Przestraszyłam się ogromnie. Adma przesunęła po czole Beltysiówny swoją twardą rękę. Nie bój się, rzekła dobitnie. Ania poczuła przypływ szalonej odwagi. W chwili obecnej nie lękałaby się nawet całej zgrai rozwścieczonych wilków. Ta kobieta posiada jednak naprawdę wprost nadprzyrodzoną władzę, myślała. Dalszy ciąg nastąpi.